O o tak, i tak się nie ruszaj, teraz będzie show. Otóż nie chce, żeby go jak najmniej wchłonęł. Na się wykrzywił, nie, nie Nie, yeah, to nie dzieje. Ja mój, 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 Ja mój, mój, nie się! ode mnie się! Ale tak, kosiu! Tak, tak. Nie ruszaj się! Marek, nie, ja, ruszaj się tak. nie ruszaj się! Nie ruszaj Nie ruszaj się! Nie ruszaj się! Nie ruszaj Nie ruszajcie. się! Nie ruszaj się! będzie ruszaj się! Nie ruszaj się! Nie ruszaj się! Nie ruszaj się! Nie Nie Proszę o, kurwa! O, kurwa! Ale, słuchaj, nie. Tylko, masz się trzymać! Ej! Ej trochę, trochę Trochę do... Tymi. Naprawdę? Czekaj, to, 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 szybko! Nie ufał! Nie ufał! Nie ufał! Nie ufał! Nie ufał! szybko Nie ruszaj się Nie Coś do jest, że pisał! Co to! O, zaraz, e, to. Czemu? Czemu? <laughs> Jeste teraz. Ale biba chleją komandosy! O kurde, moje mięso! <laughs> teraz mi <laughs> Kiedy robiłem straszne pomieszkanie tak, tak, za komandosów! Ja! My do góry bo się zabijasz! Jazda! Do góry! No nie, taką Trzeba ich się nagrywam gość, to muszę mieć w kadrze głowę Chopena. mu Nie przechodź za ten! Możecie chodzić za mną? No nie wiem, nie bawię. Charluk przez co no. Nie. Ale nie róbcie za głośno. No dobra, ale ja po tobie, Ale Biba. No. Czekajcie teraz ja. Będzie się na się na się na bok! Chodźcie Gość bym bardzo prosił. Ha. Co się na początku? Rozprzestruj no, się! Wiesz, to za mnie się śmieprzy! <tuszę> kurwa, chodź za Teraz ja! A kurwa, <tuszy> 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 Ale mnie To będzie na YouTubie, mówię Wam. Nie, ma Też będziesz no. Ej, weźcie Chyba to będzie. Nob. Jakby się nie dołożył, to się w Nie, to Boga!

<grymne> tak, siadam na fotelu. Nie to się tak. Czy to jest tak, to jest tak? na Czekaj, Nie wiem. Tak, siadam. Tak, siadam. Tak, siadam. Tak, siadam. Tak, siadam. Tak, się Tak, siadam. na Swen dupen Boti chopen spali chalupen